Kochani, kochani, od kilku dni już są jakby potwierdzone daty, ale nagrywam Wam to dzisiaj, żeby było na pewno, że już nie będzie odwołany ten lot, no bo już jutro o godzinie ósmej trzydzieści nasz astronauta Sławosz Uznański-Wiśniewski poleci w końcu w kosmos. Czekaliśmy chyba od początku tego miesiąca na ten moment, naprawdę sporo, nie, nie pamiętam dokładnie, kiedy miał być pierwszy lot, chyba ósmego czerwca, coś, coś około tej daty. No i tak czekaliśmy, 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 były jakieś awarie, znowu jakieś problemy. No liczę na to, że te problemy zostały już rozwiązane i ekipa, cała ekipa doleci, cała i zdrowa w kosmos i oczywiście wróci do nas też zdrowa i szczęśliwa. Na to liczę, trzymam kciuki. Około ósma trzydzieści z minutami jutro właśnie startuje Sławosz Uznański-Wiśniewski. Także no, trzymamy mocno kciuki. Liczymy za to, że wyprawa się powiedzie i wszystko pójdzie po myśli. I mimo tak długiego czekania i na pewno ogromnego stresu, to nie zaważy na tym i będzie po prostu super. Trzymamy kciuki i powodzenia. Życzę zdrowia i szczęśliwego powrotu do domu.